Ja myślę, że większość ludzi nie odróżnia zakochania od miłości i ludzie mylą te dwie rzeczy i z tego powodu wynika mnóstwo problemów. I stan zakochania, te, te takie mocne uczucie do drugiego człowieka, w takiej euforii, kiedy ten człowiek się znajduje. I to jest piękne uczucie, wspaniałe, coś, co nas ciągnie do tego człowieka. My czujemy, że to jest chemia, że to jest takie prawdziwe, że ktoś mówi, że nigdy czegoś takiego nie czuł, że to jest wyjątkowe i, i wtedy w tym stanie ludzie czują, że chcą dla tego człowieka wszystko, że to jest ten, nie inny. To jest tak piękne uczucie, wielkie. I ja w to wierzę, w to uczucie. Ale tak naprawdę stan zakochania jest stanem podobnym do zaburzenia emocjonalnego, podobnym do stanu y, y, takiego narkotycznego. I to jest coś, co przechodzi. To jest piękne. No tak jesteśmy, natura nam dała takie uczucie, żebyśmy się zapoznawali, tworzyli rodzinę. To jest taki bodziec do tego, żebyśmy wchodzili w kontakt z partnerem. Ale to przechodzi po kilku miesiącach, średnio osiemnaście miesięcy i tam gdzieś musi to przejść. To nie będzie trwało. Czyli to
I zaczyna się proza życia wtedy?
wtedy zaczyna się miłość dopiero.
Na czym ta miłość polega?
Dlatego ja rozumiem, że miłość bardziej wynika z umysłu wtedy. No tam też jest serce, uczucia i emocje, ale to są decyzje o tym, że ja kogoś kocham.
Mhm.
I jakby to jest ta różnica. Na początku zakochanie to jest dużo emocji i w tym stanie dopiero na drugim miejscu pojawiają się decyzje, że ja tak czuję coś do tego człowieka i to jest właśnie błąd, bo wtedy są podejmowane ważne decyzje, ale czy mogą być dobre decyzje podejmowane w stanie odurzenia narkotycznego? A w momencie, kiedy przechodzi zakochanie, nie ma już tej euforii, to nie znaczy, że trzeba człowieka zostawić. Najczęściej tak się dzieje, że ludzie zaczynają zmieniać partnera, bo przeszła miłość, a tak przeszło zakochanie. I wtedy ten ktoś, kto zapoznał się z tym człowiekiem, przeżył te fajne uczucia, zaczyna podejmować rozsądną decyzję. Tak, ja chcę być z tym człowiekiem na całe życie, chcę o niego dbać, się troszczyć. Czyli to są decyzje.